Ja sobie siedzę tutaj na murku i czekam na Martę. Jesteśmy pod jej domem. No niestety Marta musi mnie zawieźć. Pakuje mnie w samochód, czekam na nią. Czekam na nią, aż ona z psem zejdzie i zawiezie mnie do domu, bo po tym występie poszliśmy na chwilę na spacer. No i na naszej drodze, na mojej drodze musiał się pojawić mały korzonek, na który oczywiście musiałam nadepnąć i sobie trochę zwichnęłam kolano. Noga mi tak do środka się skręciła. I coraz mocniej mnie to kolano boli, że już mi jest tak powoli ciężko chodzić. Przyjdę do domu, to sobie go usztywnię. No i nie wiem, co będzie. Powiem wam szczerze, że ja nie wiem, co w takiej sytuacji robić, bo nie wiem, jak długo mam zwlekać z tym, żeby pójść na przykład do lekarza i zrobić jakiś tam rentgen, czy co się robi. Nawet nie wiem, czy do jakiego lekarza mam z tym iść. No nie wiem. Czy najpierw do ogólnego się z tym idzie i on kieruje, czy od razu do specjalisty? Muszę się dowiedzieć, bo na razie jeszcze przytrzymam z 2 dni, chociaż teraz czekałam 3 dni i jakoś nie było poprawy w tych moich kolanach. Miałam problemy ze schodzeniem dalej ze schodów. No ale teraz jak jeszcze dzisiaj dodatkowo sobie skręciłam, no to nie wiem, czy będę czekać tyle, poczekam może z 2 dni, 3 dni i jak mi to nie będzie puszczać, no to nie mam wyjścia i muszę iść z tym do lekarza. A właśnie parę dni temu miałam sąsiadkę na schodach i widzę, że ona idzie w takiej szynie, prawie całą nogę ma w szynie, nie w gipsie, tylko w szynie, nie? No i pytam się, co się stało i mówiła, że w zeszłym miesiącu wychodząc z autobusu czy z tramwaju właśnie źle stanęła i trochę sobie skręciła nogę, no i bolało, bolało, ale nic z tym nie robiła, bo czekała, aż jej przejdzie. No i prawie miesiąc chodziła z tą bolącą nogą i w końcu już nie wytrzymała, poszła do lekarza i wsadzili jej szynę i powiedziała, że minimum 4 tygodnie będzie musiała w tej szynie chodzić. No. Ja nie chcę tu krakać, nie to, żeby się tam <laughs> jakoś użalać czy coś, nie myślcie sobie, tylko się, no trochę się obawiam, bo nie chciałabym jednak za jakiś czas wylądować też tak jak ona w szynie. No tak mi się fajnie ten <laughs> sport, w cudzysłowie taki mini sport uprawia, że szkoda mi tych paru dni, które już zaczęłam, bo u mnie to tak jest z motywacją, u mnie nie ma, nie ma, nie ma, a potem jak chwyci, to trzeba coś robić, przez jakiś czas to działa i mam ochotę coś robić w kierunku zdrowia. A potem jak mi minie, to znowu siądę na dupie i nic nie będę jakiś czas robić. No i trochę jestem o to właśnie zła, że w tej chwili mam taki fajny moment, zachciało mi się coś robić, no i się zdupcyło. No nic, no czekam na Martę i zawiezie mnie i zobaczę, co będzie dalej. Dzisiaj już zrobiłam do tej pory w sumie, no bo rano byłam na tych kijkach. Czekajcie, nie widzę teraz. Ile tu mam? Tam jeszcze okulary sobie oczywiście. Czekajcie, ile tu mam?
O cholera, jak na złość to tyle, powiem wam, tak mi wkurwia mnie nieraz ten zegarek. Słuchajcie, ten zegarek kosztował 350 euro. Ja go dostałam w prezencie od Grzesia. Zaszalał, chociaż ja takiego nie chciałam, bo ja takiego drugiego zegarka nie potrzebuję. Ja wcześniej miałam Garmina chyba, który kosztował tam 140 euro, byłam super zadowolona. Był trochę duży, taki cebulasty, ale coś mi się tam w nim spieprzyło i on mi taki biedny chciał zrobić niespodziankę i kupił mi taki wypasiony zegarek. Mam mega dużo funkcji, ale ja tych funkcji nie wykorzystuję, więc dla mnie to są trochę takie pieniądze niepotrzebnie wydane. Ale wkurza mnie to, że na przykład, o, tak jak teraz, ja nie widzę, która jest godzina, nie widzę nic, muszę go klepnąć albo palcami, albo nie wiem, raz widzę, raz nie widzę i wkurza mnie to, nie wiem, nie umiem ogarnąć tego zegarka do końca. Normalnie powinno być, jak się trzepnie chyba ręką, to powinno być coś na nim widać. A nie widać. Tylko teraz widzę godzinę, a ile kroków? Czekajcie. No włącz się, o, teraz się łaskawie zapalił. 14,5 tysiąca kroków. Więc jest wystarczająco tak jak na dzisiaj. A jest godzina wpół do trzeciej. No teraz się wielce zaświecił. Wpół do trzeciej. <laughs> Także tyle z narzekania i no, do usłyszenia później, pa. Jesteśmy w Baden na basenie. A tu jest nasz kolega, który ucieka.
Nie, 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 ja nie chcę. <laughs> To co?
<laughs> On jest kucharzem tutaj. Nie, nie nagrywam cię, nie nagrywam.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Wiesz od mnie.
No nie, bo chciałam powiedzieć, że tutaj na tym basenie jest takie fajne rozwiązanie z tymi domkami. Nie widać, nie widać, tylko dotąd widać. Takie fajne domki, tutaj można sobie na cały rok wynająć taki mały domeczek, kosztuje 360 euro i tam można sobie zostawiać wszystko w środku. A,
O ich auch nicht, leider. <laughs>
no i no, także nie trzeba ze sobą targać tych wszystkich no, leżaków, kocyków i takich innych rzeczy. Super. Ja jeszcze nie widziałam na żadnym basenie czegoś takiego, że można sobie wynająć, no. Kolega się nie odzywa, taki nieśmiały, ale przystojny, do wzięcia. Ale nie pokażę wam go, bo nie chcę.
A są single.
<laughs>
<laughs> A tam będzie na tym.
Single ganz Leben.
W komentarzach będzie, ja go chcę poznać, ja go chcę poznać.
Ze Słowacji, a na Słowacji fajne chłopaki.
No.
No.
Fajne to.
Fajne, fajne. No i tutaj jest.
On się chyba za klapkę weźmie. <laughs>
Ah, siehst du drüben. <laughs>
No. Także plaża w mieście.
No kurde, no co ja mam zjeść?
A ile kosztuje taki bilet na cały dzień tutaj?
O 10 eur. Ale to by som šéfovi povedal, keď tu prídete normálne sa.
Nie, nie, ja się nie rozbieram, także o to chodzi tylko ogólnie.
Nie.
10 euro. To bardzo tanio na cały dzień taka karta. Tak?
Dość tanio, no.
10?
Nie, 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 to je drahé, 10 eur.
No co ty
Tak?
No.
mówisz? To w Baden są chyba inne ceny niż w Wiedniu.
A, scheiße, was soll ich essen? Poczekaj, rybka się zastanowię. A lasagne?
Rybka. Lasagne musíš ale to budú in Tomatensauce und mit Käse überpacken.
Nie?
Ja tu dávam do
6:56. Dzisiaj troszeczkę później wstałam. 6:15 się obudziłam bez budzika, bo w ogóle nie planowałam, znaczy dzisiaj <laughs> planowałam sobie przerwę, bo wczoraj naprawdę mocno, mocno, mocno nadwyrężyłam nogi. Także wieczorem Grzegorz musiał mi pomóc po schodach wchodzić. Wczoraj zrobiłam prawie 18 tysięcy. No, bo rano były kijki, później był ten występ, na który poszłam z Martą. Przy okazji spacer po parku, tam gdzie jeszcze nieszczęśliwie doskręciłam nogę, ale mimo wszystko jakoś daliśmy <laughs> radę, wróciłam do domu. Potem mieliśmy zaplanowany jeszcze wyjazd z Grześkiem za miasto i tam jeszcze się troszkę połaziłam, więc wyszło tych kroków dosyć dużo. I tak jak mówię, było bardzo ciężko wieczorem, bo nie umiałam w ogóle po schodach wejść. Znaczy umiałam wejść, ale Grzesiek mnie podpierał, żebym schodzik po schodku sobie jakoś dała radę. No i tak, jak się dzisiaj czuję, jestem bardzo zaskoczona. Wieczorem użyliśmy takiej maści rozgrzewającej. Ja Wam zaraz pokażę. Kupiliśmy tą maść, chyba dla sportowców? Nie wiem. W każdym razie, jak się kładłam spać, to mówię, w ogóle nie planowałam żadnego wyjścia, wręcz oszczędzanie dzisiaj nóg, bo się bałam, co się będzie działo. I słuchajcie, rano wstaję i powiedzmy ze 100% bólu czuję chyba 30 albo nawet i mniej. Nie wiem, jakiś cud się podział. No i mówię, wstaję, biorę kije, idę. Także idę. Może jeszcze do Was później powiem parę słów. Na razie, pa.
Witajcie ponownie, już jestem po kijkach. Zrobiłam chyba około jakoś tak 2,5 kilometra. Zaraz sobie wrzucę to zdjęcie, bo to jest dla mnie kronika. I no, znalazłam sobie jakieś tam nowe ścieżki, nowe osiedla gdzieś tam z tyłu za parkiem, więc było trochę większe urozmaicenie, bo zawieszałam wzrok na domach i w słuchawkach leci ja i moje przyjaciółki idiotki i znajduję się w wielu, wielu, wielu sytuacjach. Szkoda, że Wam nie mogę opowiedzieć, bo chętnie bym Wam niektóre opowiedziała, które są mi bardzo podobne do tych, o których mówi Okuniewska. Masakra. <laughs> Czyli ja też jestem jej przyjaciółką, idiotką. No dobra, także życzę Wam miłego dnia. Pa!
No typ wychowywany przez wilki, ale myślałam sobie, nie, tam, ja jestem inna. Ja wiem, jak mu pomóc. Bo ja jestem taka wyrozumiała, jestem taka dobra, ciepła. Ja go otulę tym kocykiem zrozumienia, ja go nauczę mojego miłosnego abecadła. Ja mu wyjaśnię mu, że miłość może być odwzajemniona i może być piękna. No a co tam w ogóle było do łatania? To było. Najpierw sobie tam ustaliłam, że zrobię sobie sprawdzian z dzieciństwa. Czyli ja mu pokażę, że ja nie jestem taka jak jego rodzice i że można mieć wspaniałą, zdrową relację.
Dobra, sytuacja uratowana. Mam kartę z metra. Zaraz zobaczymy, czy tutaj obowiązują maseczki, bo to jest hurtownia wielobranżowa, więc nie wiem. Patrzymy, jak ludzie chodzą. Jedni w maskach, drudzy bez. Więc chyba nie trzeba. No tak, pracownicy też bez. No i to jest właśnie Niederösterreich. Zabrałam Was do metro. To jest coś takiego, ale chyba polski Selgros. Nawet logo jest podobne, tylko u nas pisze metro, a na tym niebieskim tle, o, widzicie tam? Także to jest chyba taki polski Selgros, tak mi się coś wydaje. I szukam teraz tych moich ostrych kiełbasek. O! To są ostre kiełbaski, o których wspomniałam Wam na filmiku na Insta. I one mają 3 stopnie poparzenia jamie ustnej. O. I tutaj Wam przedstawię, na czym polega różnica w tych kiełbaskach. Mamy 3 rodzaje. Tutaj pierwsza jest z jalapeno, to są kiełbaski serowe i stopień ostrości jest na dwójce. Widzicie? Kolejna, którą ja od jakiegoś czasu tylko kupuję, też jest serowa. Tutaj jest poziom ostrości na piątce. I ostatnia Na dziewiątce. Oczywiście też już miałam, bo ja kupiłam sobie kiedyś wszystkie trzy, musiałam w domu przetestować na raz. I z tym, że tak, te używam do wszystkiego, są dla mnie mega. Te, które mają poziom dziewiątki, to powiem Wam szczerze tak, one są bardzo fajne w smaku, można je w niewielkich ilościach też spożywać albo do czegoś sobie tam dorzucać do jajecznicy, tylko że problem jest w tym, że jeżeli jej zjecie troszkę za dużo, to tak Wam wypali dzioby, że już nie wiecie, co po tym jecie. Także bo trzeba za dużo, trzeba sobie zrobić pauzę, żeby znowu kubki smakowe, które oszaleją, wróciły do poziomu normalności. Także dla hardkorów, dla testów polecam, żeby było zabawnie albo na jakąś imprezkę, ale tak na co dzień ja akurat używam tych na poziomie 5. Są dla mnie idealne i kosztują 3,49. Wszystkie mają tę samą cenę. Nie, przepraszam, brutto cena 3,84. O, tutaj dział dla łasuchów. Tutaj jest coś takiego a la Nutella, ale to jest tylko a la Nutella. To jest też taki krem czekoladowo-orzechowy, ale naprawdę Nutella jest dużo lepsza. Co my tutaj jeszcze mamy? Krem z Milki. U nas kosztuje brutto 3,58. Tego jeszcze nigdy nie miałam. To jest jakiś crunchy cream, to są jakieś chyba chrupki też w środku. Tak mi się wydaje. Tego nie miałam jeszcze nigdy. Tutaj jest Lotus krem. To jest krem, który, no, tak, coś takiego a la Nutella, tylko z tych ciasteczek, widzicie? Z tych ciasteczek. My mamy takie lody też u nas, Lotus się nazywają. I one są właśnie z kawałkami tych ciastek, lekko takie cynamonowe. W kawiarniach je bardzo często podają do kawy, więc tutaj mamy taki krem do smarowania. Co my tu jeszcze mamy? Krem Milky Way. Od razu cenę zobaczymy. Mars. Twix. Twixa też jeszcze nigdy nie próbowałam. Tak naprawdę to ja szukam w tej chwili frużeliny truskawkowej i nie wiem, tu są różne dżemy, marmolady, piszę konfitury. Nie wiem dokładnie, co to jest, właśnie na to patrzyłam. Chodzi mi o to, żeby były kawałki truskawek. Fragola. Chociaż tutaj coś pisze, że ma też trochę tej żelatyny w środku, więc być może to jest ta frużelina. Chyba kupię i zaryzykuję. Chciałabym dodawać ją do naszego szejka truskawkowego. Mamy taką sortę lodów, która się nazywa Erdbeer Shake. I chciałabym po wierzchu tak fajnie truskaweczkami jeszcze polać, bo świeże truskawki niestety zanikają, albo te, które są jeszcze w sklepach, są cholernie drogie.
Także może to będzie dobra opcja, chyba spróbuję. Zaryzykuję, jak nie, to wykorzystam do czegoś innego. Albo tacie podaruję, bo mój tata kocha dżemy. No. Także stąd możemy się zawijać. Pół kilo truskawek kosztuje 5,80 euro. Jeszcze jakieś 2 tygodnie kosztowały 2, 2,5 euro. O, jakie fajne sprężynki. Chociaż mi ślina leci. <laughs> Wcześniej widziałam takie tylko szklane. Zobaczcie, jaką mają strukturkę, tak jak popękana glinka, nie? A to jest naprawdę plastik. Za tym budynkiem dworca, tutaj przeszłam przez tą ulicę i tam za budynek znajduje się metro, w którym byliśmy przed chwilą i to jest Niederösterreich. Teraz zbliżamy się do granicy Wiednia właśnie z Niederösterreich. Tutaj, gdzie jest ten przystanek, zaczyna się Wiedeń. To znaczy, że te wszystkie sklepy, które właśnie mam w tej chwili za plecami, nie obowiązuje noszenie maseczek, no w tych wszystkich ogólnych sklepach, oprócz zazwyczaj spożywczych, bo w spożywkach niektórych typu Spar, Billa, Penny, Lidl, no to sobie zażyczyli, żeby nosić maski wszędzie w całej Austrii. Ale jeżeli chodzi o pozostałe sklepy, to tylko burmistrz Wiednia wymyślił sobie, że w Wiedniu mają maski nadal obowiązywać. Czyli w tej chwili zbliżam się, o tutaj gdzie ten przystanek jest granica, nasza lodziarnia jest tam z przodu, tam gdzieś. I tak jak mówię, tutaj jest Niederösterreich, wszystkie sklepy, centra handlowe, które się znajdują tutaj już z tej strony. Można sobie śmiało iść bez maseczki, na luzie, a wszystko, co się już znajduje z tej strony przede mną, <laughs> niestety jest zamaskowane. Nie wiem jak długo, nie było na razie o tym mowy, ale prawdopodobnie jeżeli teraz, gdzie jest środek sezonu letniego, nadal obowiązują maski, Raczej się to już do końca lata nie zmieni, wręcz przeciwnie, jesienią znowu zaczną przykręcać nam śrubę. No bo wiadomo, będą troszeczkę wzrastać liczby zachorowań, spada temperatura i jest to samo co w zeszłym roku, więc znowu będzie siana panika. Tak, no tak jak wam powiedziałam, na pewno jesienią tak będzie, w zeszłym roku też tak było. To jest tylko kwestia kilku tygodni, kiedy znowu będziemy chodzić zamaskowani. No. Ale to jest takie trochę niezrozumiałe. Właśnie mnie zastanawia jedna rzecz, bo skoro jadę do takiego centrum handlowego ogromnego, gdzie są sklepy różne, prawda, wielobranżowe, to na przykład, jeżeli jestem w centrum i tam nie muszę nosić maseczki, ale dokładnie w tym centrum znajduje się również sklep, nie wiem, typu Lidl albo Billa, jak to <laughs> wtedy pogodzić? Bo to już jest na przykład Niederösterreich, ten shopping city, w którym byłam w zeszłym tygodniu, pokazywałam wam te sportowe rzeczy, które sobie kupiłam. No i na przykład, no co? No i właśnie w takim centrum handlowym jest sklep spożywczy. To już nie jest Wiedeń. No jestem strasznie ciekawa, bo ten przepis wszedł kilka dni temu, więc to już było po moim pobycie tam na zakupach i nie zwróciłam na to uwagi. Nie wiem, nie wiem. Wiecie co, ludzie są sami są ludzie w tej chwili zakręceni. Naprawdę nie wiedzą, gdzie ubierać maski, gdzie ich nie ubierać. Ja widzę.
No, to my ruszyliśmy właśnie w drogę i jedziemy. Gdzie jedziemy teraz?
Do Italii.
Tak, do Włoch jedziemy. Teraz właśnie zmierzamy na Bahnhof, na nasz pociąg. Ale jeszcze pewnie coś będziemy nagrywać, także będzie tych filmików sporo, nie? <laughs>